Dobrze, moi kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie czytanko pod tytułem Czy znów przyjdzie do nas jakaś choroba ze świata? I zaraz zobaczymy, czy znów przyjdzie do nas jakaś choroba ze świata. Dobrze, zobaczymy. Moi drodzy, nie, no nie przyjdzie już do nas tutaj żadna choroba ze świata, tak? Tutaj tam COVID-19, tutaj co to było, to wiecie, to już jest zakończone, tego już nie ma. Tam jedynie jak coś, to mogą być jakieś, no, jakieś może sporadyczne przypadki, ale tutaj nie przyjdzie już żadna choroba do nas, tak, tutaj ze świata żadna tam jakby ktoś powiedział może zaraza, nie, <laughs> nie, nie, nic tutaj nie widzę, żeby po prostu przyszła jakaś choroba ze świata tutaj do nas, żeby znowu było tak, że musimy siedzieć w domu czy coś, bo coś poważnego, strasznego. Nie, nie przyjdzie już tutaj żadna choroba, żadna tam zaraza, czy jakieś tam nie wiadomo co ze świata, jakaś plaga egipska. <laughs> Nie, tu nie, nic nie będzie takiego, moi drodzy. To co miało być, co żeśmy przechodzili, ten COVID-19, to już jest skończone. Nie ma, nie, nic tutaj nie widzę. Moi drodzy, bądźcie spokojni i to, co ktoś tam może mówić czy opowiadać, to wcale w to nie wierzcie. Dobrze? Dziękuję Wam. To tyle, jeśli chodzi o to czytanie.